I już pierdoliliście i tak.
Ej, jakiś ghost event, że jakieś duchy będą się pojawiać.
<laughs>
Have a member...
Mamy do, czy... do czynienia z duchem mamy.
Have a member of your team witness a ghost event. Czyli no, jedna z nas, jedna osoba z nas musi przeżyć taki event, nie wiem. Capture a photo of the ghost. No to musimy mieć, kurwa, to musimy mieć ten aparat przy sobie, Tomek. Czekaj, ja wezmę ten aparat, jak coś będę fotografował.
Ej, jest nowy, nowy ten, zobacz, nowy budynek.
Yy... No tak, no wziąłem, wybrałem inny budynek. No weź klucz, yy, Mateusz, bo ty jesteś na pierwszy ogień lecisz, tak?
O kurwa.
Pierwsze ogniwo jesteś, bo ty gadasz.
No to jest lipa, że ja, że ja idę ten gadać, tylko ja mogę, bo, bo później jest rip, nie?
To bierz latarek.
Jak...
Ale patrz, bierz kamerę, bierz latarek i bierz, i bierz radio, bo ty przez radio musisz z nią gadać.
Termometra nie potrzebujemy, także można go wyrzucić.
Tu masz radio na półce. Radio weź.
Dobra, idźcie, idźcie, od, idźcie już.
No. No ja zostaję z tobą, nie?
A...
A, a tu zobacz.
A jak się nazywa duch?
Yy, Nancy Brown.
Nancy, Nancy Brown.
N Nancy Brown.
Gdzie to jest napisane?
Ej, a w... ja nie wiem... No kurwa, tutaj po lewej. Ja nie wiem, czy ty nie możesz przypadkiem po polsku do niej mówić, jak się nazywasz, ile masz lat.
Mogę, mogę, no ja mówię po polsku i po angielsku, ale chyba mogę po polsku.
No. Możesz, no skoro tam właśnie w ustawieniach było, że ten... Wychwyciło ci.
Ej, ale jak na V R-ce to musi śmiesznie być.
No, no to dobra, no to wyginaj.
Nie, to bym się pożygał chyba.
<laughs>
A co to jest? Oto, Tomuś, co to jest to żółte tu?
To jest termometr. To jest termometr.
Temperatura? A.
Termometr, no. Mati, wchodź tam do tego budynku.
To nie wiem, może...
O nie!
Ej, zajebiście, jak z The Westwood.
<gasps> To jest Resident Evil, kuwar.
Idź, idź. Idź, idź. Wołaj go Nancy Brown. Nancy Brown.
Nancy Brown.
Nancy Brown, Mateusz, Nancy Brown.
Nancy Brown, no. Ale my kurwa go nie zobaczymy tak. On musi kamerę tam postawić.
E, foto. Tak, Mateusz, słuchaj, robimy to samo. Jesteś? Wziąłeś tą kamerę? Mati.
Halo? A notesu nie wziąłeś!
Halo? Czekaj, kamerę najpierw postawię.
No ale jak ty żeś to położył? Patrz, co on zrobił. No chuja widzimy, ty.
Co ty odjebałeś? Co ty, kurwa?
<laughs>
Ty masz to postawić, a nie do ręki wziąć.
No co on robi?
Kurwa, na F, na F, na F! Nie w jaką stronę ty to kręcisz, kurwa? Nie, ja tam idę do niego, bo on jest...
Weź mu pomóż. Upośledzony człowiek. Ty umiesz kamerę postawić na stole?
No chory.
Nic inaczej.
Daj mi to, kurwa, bo ty się zabijesz.
Lewy...
Daj mi to.
Ty, jaki fajny domek taki, taki górski taki.
Daj mi to. Daj mi to.
No leży.
Ej, mi się wydaje, Tomuś, ten licznik co tu jest na... Y...
Świeć mi tu, świeć mi, kurwa, tu, przede mnie świeć.
Tomek.
Co?
Ten, ten licznik co jest nad monitorem, to mi się wydaje, że to jest czas do pojawienia się ducha, a nie, że mamy tyle czasu na zrobienie misji, wiesz?
Myślisz?
Tak.
Zaraz się zapytam na czacie, może ktoś wie. Dobra, jest kamera?
Dobra, gitara, jest, wszystko widać, no super, zajebiście jest.
Dobra, super. Ty tam idź i wołaj.
Yy, Nancy Brown, Nancy Brown.
Nancy, Nancy Brown, pokaż się, Nancy Brown.
Ale nie, no trzy minuty masz.
Tak, no to tak jak mówisz, tak jak mówisz, Pevor, no.
Na, na razie nic nie będzie.
Jeszcze jej nie ma.
Nie ma jej. Na razie sobie możesz pochodzić na chillku.
Ej, wzię, idę notes jeszcze roz, te rozłożyć, kurwa.
Możesz, możesz notes gdzieś położyć tam. Na stole czy chuj wie, nie, na stole może, bo ono no co, będzie klękać na ziemi.
No właśnie, właśnie, idę na stół tu dać. Powiedz, czy będzie widać. Kurwa, nic nie widzę.
No właśnie wiem, Sneaky. Y
Pe, pe, chodź tu, Mati, poświeć mi.
Kurwa, jak ci dał, poświecił.
I do obiadku ma książeczkę. Widać tą książkę, Pevor?
Ta, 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 widać, no.
Dobra, spierdalam.
Ogórki kiszone to są.
Jak mówisz jej imię, to może się wkurzyć i pojawić przed czasem. To nie wkurwiaj jej lepiej.
Ej, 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 po, tu ponoć jak Activity wchodzi na dziesiątkę, to nie możemy z Pongowskim gadać, nie słyszy nas.
No tak, no to prawda. Mateusz!
To trzeba...
No.
Dwie minuty jeszcze, dwie i pół.
Jak nie będziesz nas, jak nie będziesz nas słyszał, to masz dychę i ona gdzieś obok ciebie chce cię wjebać.
Tak, i musi spierdalać do drzwi, do wyjścia.
Do drzwi światło zapal, nie wiem, kurwa, gdzieś tam zrób musi.
My ci drzwi otworzymy.
Masz te radio?
Mam. <clears throat>
Dobra, to jak chcesz nią gadać, to bierzesz y, radio do łapy, odpalasz to i napierdalasz tam Nancy coś tam i po polsku ile masz lat, coś tam. Może się odezwie jebana.
Nancy Brown, ile masz lat, Nancy Brown?
Na razie masz jakby jedynkę, ale nie wiem, czemu masz jedynkę ten.
Co tu robisz, Nancy Brown?
Yy, o, już spadło ci, chuj.
Ej, idę z nim.
Nancy Brown.
Masz latarkę jakąś, Pevor?
Mam ultrafiolet.
Ej, nie, ale już się pojawia, zobacz. Jest minuta pięćdziesiąt, no już dwójkę ma.
Nancy Brown. Nancy Brown.
No bo on zaczął przecież jej imię krzyczeć.
Nancy Nancy Brown.
Ale debilu, nie widzę nic! Zejdź z tej kamery, ty! On plecami do kamery. Ej, masz...
Ej, szóstkę masz, kurwa!
Szóstkę masz,
Nancy
Szóstkę!
szóstkę masz.
Brown.
Szóstkę masz.
Nancy Brown. Ile masz lat? Nancy Brown, kim jesteś?
Kurwa, drzwi zamknąć, te drzwi zamknąć.
Nancy Brown.
Zamknij mu drzwi, no.
Nancy Brown, kim jesteś?
Mateusz!
Nancy Brown.
Wiesz, gdzie kamera jest? Gdzie stoi kamera?
No za mną.
No to w tym...
Obok.
No nie. Przy stole. To tam masz na wprost chyba schody, nie? Czy co to jest tam na wprost?
No.
To, to w tym obrębie chodź, w tym obrębie chodź, będziemy ją widzieć, bo ja muszę i tak ją sfotografować, więc jak ją zobaczymy, ja robię zdjęcie i ty spierdalasz. No, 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 no.
Tak, w drzwiach, o!
A to się ustaw, żeby zdjęcie zrobić w drzwiach. A, nie, dobra, to robisz na kamerze, dobra. Nancy Brown.
No na kamerze.
Nancy Brown. Pokaż się.
A zapytaj się, ile ma lat, how, how old?
Ile masz lat? How old are you, Nancy Brown?
How old are you, nie?
Tak.
Nancy Brown, gdzie jesteś? Nancy Brown, pokaż się. Nancy Brown.
Ja nie wiem, ty. Mamy jeszcze czterdzieści sekund niby tutaj na zegarku.
Nancy Brown, ja ciebie nie widzę. Obsrana jesteś?
Ty, Tomuś, a to nie jest tak, że musimy z tym termometrem na początku chodzić po pokojach, potem ustawić tam kamerę i tam do niej mordę wydzierać?
Boisz się? Nancy Brown, grasz w gry?
Ale nie, ten termometr, nie wiem właśnie.
Skończ się pierdolić na radiu!
Co?
Przepraszam, przepraszam. Ona się, temperatura chyba zniża się, jak ona już się pojawi, tak mi się wydaje.
Aha, aha.
Nie wiem.
No to może powinien z termometrem chodzić po tym domu.
No to idziemy, to ja idę tam mu pomóc, kurwa.
To idź z nim, może być.
Idę, idę.
Jak znajdziecie pomieszczenie, to ten.
Nancy Brown, pokaż się.
To, to może weź tą kamerę od razu. A nie, bo ty nie masz dwóch naraz rzeczy.
Kurwa, ja jej nie wywołam, jak spierdziolicie.
Dobra, czas się skończył. Eee, Sanity macie na jeden. To się total activity.
Nancy Brown, pokaż znak.
Ze spokojem.
Daj mi znak, Nancy Brown.
Ej, Mateusz, coś w oknie, kurwa, jakaś łapa.
Nancy Brown, pokaż się, Nancy Brown. Chcesz porozmawiać, Nancy Brown? Ile masz lat, Nancy Brown? Co cię tu sprowadza?
Halo, słyszycie mnie?
Tak, ale słuchaj, trzynaście stopni mam.
Nancy Brown, czy jesteś mężczyzną?
trzynaście i pół, czternaście.
No to chujowo, to nie, to nie, to za ciepło jest. Ona tam na minusie musi być, musi para z mordy lecieć.
Nancy Brown, ile ty masz lat?
Tomuś, to ty szukaj po pomieszczeniach. Na te masz latarek jak coś, czy ci nie dało?
Nancy Brown, odezwij się.
Nie, nie mam.
Kurwa, to chodź tu.
Nie mam latarki?
Dam ci, no nie masz, no, bo masz, bo mamy jedno tylko. W sumie dwie, ultrafiolet i ten, czekaj, dam ci, masz.
Kurwa, musimy kupić.
Weź ten latarek i na T, chodzisz tym, tym termometrem i na T.
No mam te, naciskam te i nic.
Nie działa ci?
A czekaj, działa, coś świeci, ale tak z pizdy chyba. Tak z pizdy to ma świecić?
No na fioletowo. Ta, na fioletowo, tak, z dupy, no. Nie tak jak latarek prawdziwy.
No to nie działa, nie widzę nic.
Ogólnie, ej, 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 mam plan, bo tutaj dobry tip poleciał. Y, ogólnie Tomek chodzi z termometrem, a Pago chodzi z kamerą. I ja wtedy, jak będzie pomieszczenie właśnie z nią, to szybko kamerę trzeba postawić. Bierz kamerę. Chuj w ten y, te radio. Te. Dobra, bierz tą kamerę do łapy.
Ej, ale nie mogę te, nie mogę te.
No i chodźcie, szukajcie. Ej, skoczyło wam na piątkę macie, na piątce macie to teraz.
Na te nie działa.
To nie wiem, no, chodź z Pongowskim, on ma latarkę przecież.
Dobra, przestań, ciszy trochę. Nancy Brown.
Mati, chodź za mną.
Szukajcie pomieszczenia jakiegoś zimnego.
szesnaście stopni, tu jest cipa, nie.
Za ciepło.
Ale to niekoniecznie ona może być zimna.
Tu trzynaście.
Dobra, poczekajcie, no spróbujmy ją wywołać, nie gadajcie chwilę na tym radiu.
A ona może ciepła.
Nancy Brown, pokaż się. Nancy Brown, dlaczego tu jesteś? Nancy Brown, czy jesteś zła?
A, zwykła... Ultrafiolet nie da się odpalić na tym. Musi być zwykła latarka.
Nancy Brown, Nancy Brown,
Tu jest siedemnaście stopni. Tu jest chujnia.
gdzie jesteś?
A po chuj jest ten ultrafiolet w ogóle?
Żeby ślady sprawdzić, czy zostawia.
Żeby odciski sprawdzić, odciski.
A spróbujcie na piętro wejść może, co?
Nancy Brown, gdzie jesteś?
Ja was pokieruję, idźcie w prawo teraz.
Pokieruj nas.
W prawo, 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 no, no, no i...
Brawo, Mati. Dobra, widzimy, widzimy schody.
Dobra.
Nancy Brown, daj nam znak.
Na razie.
Nancy Brown, Pe Tomek.
Czy ktoś jest sam? I've done some more investing...
Fiut.
Czekaj, czekaj.
Tak, y, że y, duch reaguje tylko to jak ktoś jest sam, no to pizda trochę.
No idź Mati sam.
Nie wiem już.
A ja będę biegać z termometrem.
Nancy Brown, nie mam sił.
Ogólnie, jeżeli będzie...
Nie masz...
Mateusz, słyszysz mnie?
Tak.
Mati...
No, no.
Tutaj na tablicy jest napisane, że jeżeli y, jesteś sam i chcesz się wkurwić, żeby jakieś tam paranoma- paranormalne y, rzeczy się działy, to wtedy napierdalasz jej imię cały czas, Nancy Brown.
Oj, ty na kurwę światłem.
No macie zero na razie, się nie dzieje u was.
Na kurwie się.
Musisz, Mateusz, biec sam.
Ej, cicho, no światłem się bawi. Ej, bez jaj. Nancy Brown, nie pal światła. Ej, ja pierdolę. Widzisz, co tu się dzieje? Anomalia są.
No kamerę urywa, kamerę urywa co chwilę.
No bo ona tu jest, kurwa.
No nie, no masz zero activity, nie wiem co jest.
No jak zero activity, jak pali gaś światło, no, chłopie.
A no nie, masz na zero, no to ona, no to ona ci, nie wiem, no co ona robi.
Ja pierdolę.
Masz cały czas na zero.
Aha.
Ty, a za jasno trochę, wy tam światło macie zapalone w środku, czy to twoje latarek?
Zapaliłam światło ja.
To pokaż te światło. Masz na razie y, activity na dwa, więc no powoli coś się zaczyna dziać, powiem ci.
Nancy Brown, nie bądź down. Nancy Brown, pokaż down.
Nie pójdź down. O kurwa, ale ten miał ten.
Nancy Brown, daj nam znak.
Nie mówię ci, najlepiej wejść do jakiegoś pokoju, jak będziesz sam, zgasić światło i cały czas jej imię musisz mówić, Nancy Brown, i ona się wtedy denerwuje.
Telefon dzwoni!
Dzwonek dzwoni!
Ja pierdolę! Odbierz! Jest minus jedenaście, minus dziesięć!
Mamy, mamy anomalia temperaturowe!
Chuju!
Nancy Brown, ruchał cię down!
Zdjęcia! Pevor!
Ja nie widzę jej, nie ma jej tam!
Jest minus dziesięć, zajebało zimno nam!
No to macie, macie pomieszczenie, ale activity nic nie działa, czyli to jest to pomieszczenie, gdzie ona tam po, pewnie zdechła.
Montuj, montuj kamerę, kurwa!
Montuj kamerę gdzieś w rogu.
Montuj tu, tu.
Po co?
Montuj kamerę i Tomek wypieprzaj stamtąd od razu i, i niech Pago zostanie sam.
Tu, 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 tu mi daj! Tu, na tym tak.
Nie, ja to w ręku chcę mieć.
Kamerę, bo ty nie umiesz.
Nie, ja to w ręku chcę mieć.
Muś! Dobra, spierdalam stąd.
Dobra, niech ma w ręku, dobra, ty spierdalaj, zamykaj mu drzwi i... Dobra, no.
<coughs> Nancy Brown!
Tomek, dawaj po mnie, a ty Mateusz jej imię, Nancy Brown.
Ej, temperatura już jest ciepło tu, już poszła, z pizdy, no, zjebaliście.
A skąd wiesz?
Nie, minus jedenaście, bo minus jedenaście.
A nie, zimno dalej, dobra, cicho. Cisza!
Nancy Brown.
Nancy Brown, Nancy Brown, pokaż się. Nancy Brown, mhm, Nancy...
Ej, książkę ty masz?
Zam... Cisza! No mówię! Drzwi mi zamknęła!
Piątkę masz, piątkę masz.
Nancy Brown, Nancy Brown, Nancy Brown, Nancy Brown.
Jak nie wziął? Daj mi książkę.
No, nie utkają tej kurwy. Nancy Brown, ile masz lat?
Masz książkę?
Nancy Brown.
Kurwa.
Ne...
Mati, spokój tam. Idę do ciebie jeszcze raz.
Kurwa, no nie utkacie tej pizdy, to ja jej nigdy nie wywołam, no.
Nancy...
Ej, bo mam tipa, ej, mam tipa, my źle rozkminiliśmy to podobno. Jak macie, ej, słyszycie mnie?
Co to kurwy było?
Halo, słychać mnie?
No?
Słuchajcie tego, jak macie temperaturę, to znaleźliście jeden z dowodów, w dzienniku stawiacie wszystkie trzy ewidencje i macie typ ducha, brakuje wam jeszcze dwóch, czyli mamy jeden typ, że no zimno się robi.
No, no i mamy drugi typ, co zapala i gasi światło i dzwonek.
Ale w jakim dzienniku?
Co jest?
Co to jest? Co to jest?
Nie wiem, macie cały czas na czwórce.
Wychodzicie? Ktoś chodzi po domu? Kto to jest? To jest znowu Tomek? To ty?
Nie.
Tuptanie słyszałem.
Dobra, uważaj, Mati.
Activity macie na... na trójce. Spadło już, zeszło, zeszło, zeszło.
Słuchajcie. Że jest zim... Drzwi się ruszają! Drzwi się ruszyły, Tomek, uważaj!
Spokojnie, Mati, zostawiam, sprawdzam temperaturę jeszcze raz. piętnaście. Minus dziesięć! Kurwa, jest tu! Zostawiam ci książkę i spierdalam.
Nie ma jej tam, Tomuś, to jest po prostu taki, wiesz, że to taki duch, taki rodzaj ducha.
Minus dziesięć stopni. Minus dziesięć stopni, Mati, zostawiam cię.
Nancy...
Kurwa, Pago ma dwadzieścia siedem sanity, on zaraz oszaleje tam.
Nancy Brown, proszę cię, napisz coś na kartce. Nancy Brown, daj znak. Nancy Brown, napisz coś na kartce. Nancy Brown, pokaż się, obsrana...
Nie wiem.
Duchu obsrany. Nancy Brown.
Tomuś, weź zapisz te.
Nancy Brown, pokaż się. Nancy Brown.
Mam. Freezing temperaturę mam.
Nancy Brown, mam cię dość. O kurwa. Lampa mia... Jest! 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 Spierdalam! Kurwa! Proszę cię, nie! Ratujcie mnie!
Zrobiłem! Mam zdjęcie, mam zdjęcie!
Zrób zdjęcia! Masz?
Mam! Dobra, on zdech, ale on zdech.
Działa, działa. Nie, nie działa! Nie działa!
No mam, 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 mam zdjęcie, mam zdjęcie.
Nie ma, ale capture, one to by się tego...
A zobacz u mnie.
Ej, ja tam nic nie widzę, co ty kurwa zrobiłeś za zdjęcie?
No bo latarkiem świecił.
Wyrzuć to.
No,
Wyrzuć to. Kurwa, co to jest za zdjęcie? No nie, jeszcze raz, ja idę tam teraz, ja idę.
no co złe?
No tam nic nie ma, tam nie ma ducha.
No jak, nie widzisz kurwa ducha?
No nie ma tam nic u mnie.
No u mnie jest duch normalnie. Ale on latarkiem to świecił.
U mnie nie ma.
On latarkiem to świecił, dlatego chuja było widać.
Kurwa, idę tam teraz, słuchaj. Daj mi jakiś apar... Dobra, idę sprawdzić, czy jakieś ślady zostały. I Pevora jest, to jakiś bóg jest na pewno.
A go wpierdolił duch, ale powiem ci, że to jest jakiś, jakiś dziad to jest.
Ej. Słuchaj, na, na czacie piszą, że u ciebie to jest, ale ja nie widzę tego, także to musi być jakiś bóg.
No jest, u mnie to jest, u mnie to jest, no ja nie wiem czemu tak.
Dobra, jak on się nazywa?
Nancy Brown.
Nancy Brown.
Musisz pójść na piętro do tego pokoju i wziąć kamerę.
Jestem, jestem. Leży kamera. Leży Mateuszek.
Tylko latarkiem nie możesz nadupcać, bo chuja widać na tym zdjęciu.
Czy jak tak ci... Słuchaj.
A, ogólnie pokój z najniższą temperaturą jest najczęściej nawiedzany.
Dobra, widzisz coś?
Nie, nie wiem, czy to prawda. No chuja widzę, czekaj. O dobra, widzę, widzę, no widzę coś, no.
Dobra. Nancy Brown. Nancy Brown. Zimno mi, Pevor! Nancy Brown. Nancy Brown.
Spokojnie, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje.
Nancy Brown, how are you? How old are you, Nancy? Nancy Brown. How old are you? Nancy Brown. Dzieje się coś?
Chuja Tomek się dzieje, chuja. O, dwójeczka wskoczyła, jest coś tam się, już tam wie. Próbuję chyba do ciebie dotrzeć.
Nancy Brown.
Ej, ogólnie jak będzie u ciebie, to gaś latarek od razu, bo ja nie, nic zdjęcia ci nie zrobię wtedy.
Zgasić latarkę i?
Masz szóstkę, Tomuś, szóstka ci wskoczyła.
Zgasić latarkę?
Nie, jeszcze nie, jak będzie tak powiem...
Ale mam zapalić czy nie?
Nie, no, znaczy... Nie wiem w sumie, na razie możesz zapaloną mieć, jak się boisz, no nie wiem.
Dobra. Nancy Brown. What's your name?
Dobra, zgaś i napierdalaj, zgaś i napierdalaj te imię.
Nancy Brown.
Bo ci spada, masz dwójeczkę już, jedynka, no spierdolisz ten duch, nie wiem, światła się przestraszył czy coś.
Hello. How old are you? Nancy Brown. Nancy Brown. Are you friendly? Give us a sign. I do tego pokoju chyba, co? Słuchasz mnie?
No możesz się przejść, no tak, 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 no.
Ile mam sanity jeszcze?
dwadzieścia procent, to jest spokojem jeszcze.
Coś się dzieje?
Jak będziesz miał koło piętnastu, to wtedy powiem, czy tam dziesięciu, to ci powiem, żeś uciekał i chuj, zostawiamy.
Dobra.
No jednego questa mamy zrobionego. Ty, szkoda, że nie zaliczyło nam drugiego.
Ej, coś się rusza, coś się dzieje. Nancy Brown.
Mm, no wskaźnik jest zero cały czas, nie wiem tam.
Nancy, ty kurwo.
Co robisz, czekasz?
Ta.
No nic.
Ne, Nancy, Nancy, where are you? What do you want? Do you want us to leave, Nancy? Nancy Brown.
Tomek, mi się wydaje, że ten duch wyparował, ja mam zero cały czas, wiesz?
Co? Myślisz, to wy wejdź może ty, co? Ja pójdę. Znaczy ja pójdę do, do tego. Zostawię ci na tym.
Jedynkę ci wskoczyła teraz.
Nancy! Can you show yourself?
O.
Hello?
Dwójkę masz, dwójkę masz, dwójkę masz.
Nancy, Nancy.
Stopniowo rośnie, powiem ci.
Are you here? What do you want?
No jedyneczka, już gdzieś polas tam.
Nie, już jest cipa. Słuchaj, słuchaj, ja ci to zostawię kamereczkę.
Dawaj, chodź tutaj, no zamienimy się, masz dziewięć procent.
Jest! Dzieje się coś, kurwa! Nancy, Nancy!
Chuja się dzieje, co ty?
Kurwa, telefon mi dzwonił. Pizza. Idę, uciekam, uciekam. Zamieniamy się, zamieniamy.
Chuja, tam nic nie działa, trzeba mieć to Windows.
Trzeba mieć to w Windowsie ustawione, no.
Latarkę musisz mi dać. Masz latarkę jakąś?
Masz.
Kurwa, nic się nie działo, ja pierdolę.
No powiem ci, że przez moment było git. Przez moment było git, ale później ci zaczęło spadać to. Jak tam Tomu?
No nic, idź do tego pokoju.
A ja nie wiem, który to pokój był.
Po lewo, lewo, lewo. Prawo. Tam gdzie świecisz, no. Dobrze. Tu
Tu będziesz miał kamerę, no.
Ej, ona narysowała na tym notesie coś, wiesz?
Narysowała coś?
No kurwa, dwa znaczki.
No weź to zobacz tej. Ja tego nie zauważyłem.
No to je... Przynieść ci to?
Rysowane. No przynieś. Masz dwa, dwójka ci wskoczyła.
Spokojnie.
Paranormal Activity. Otwieram sobie ta...
Dzięki w Damiano za subiczka, dzięki śliczne za wsparcie streamera.
Yy, w takim razie nie. Otwórz książkę i daj Evidence Found Ghost Writing. Że coś pisze na tej książce, rozumiesz?
Ja... Jak? Ale ja nie mam tu, co to jest?
Ksią... Książkę odpal i na dowodach daj rysowanie coś tam. Czy masz po polsku, czy po polsku.
No ja mam tylko strzałeczki w prawo, w lewo.
No, no i tam szukaj, czy rysowanie po polsku masz?
Nie, po angielsku. Hunter Sanity, Phantom Write.
Ghost, ghost writing. Nie, na sam koniec. I masz evidence.
Eee...
Freezing temperature and uh, ghost writing, no.
Ghost Writing, mam, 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 mam. A ty dałeś co? A ty, freezing, gdzie masz freezing?
To samo.
Dobra.
No, znajdź sobie. Freezing temperature.
Dobra, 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 już. Eee, idę na piętro.
Widzisz. Ej, ponoć orba też niby widziałem, ale to nie wiem w sumie.
Kurwa, jakie to straszne jest, ja pierdolę.
Masz dwójkę, dwójkę masz, dwójkę.
Jak tam, widzisz mnie? A mam wziąć do, aparat do ręki, czy nie?
Możesz wziąć, bo jest chujowy kąt.
Widzisz?
Ej, a powiedz, ty masz... Nie. Teraz widzę, no. Mów, daj nam znak, albo give us a sign.
Give us a sign. Nancy Brown. Nancy Brown, czy jak to?
Kurwa, jest zero słabo, ty.
Jaki to ma nick? Jak ona ten?
Nancy Brown. Ej, mamy już...
Co mamy?
Mamy. Trzy dowody już. O, dziesiątkę masz!
Kurwa. Pierdalał stąd. Ja pierdolę! Jak stąd spierdolić?
Zajebała go.
Tomek! Otwieraj mi drzwi! Tomuś! Otwieraj mi drzwi!
O, szybko!
Kurwa!
Szybko!
Jezu, ona była tam!
No widziałem, mówiłem, że ci ten...
Ona tam była! Ona tam była! Ja pierdolę!
Tak, mówię kurwa, że cię goni, mówię otworzę ci drzwi. Słuchaj.
A ja nie słyszałem cię w ogóle, ty!
Kurwa, świeciłeś na nią, ona... Nie wiem czy jest, ja ją widzę u mnie na kamerze, zobacz.
Nie ma, kurwa, no.
Jest... Ale zobacz, zobacz, czy u ciebie widać.
Chuja widać, no nie zaliczyło. Dobra, spierdalamy stąd.
Kurwa, u mnie jest pokazane, że widać. No trzeba w nią nie świecić chyba, dobra. A wzięliśmy wszystkie rzeczy stamtąd, bo te rzeczy się nie zapisują.
Mm, nie wzięliśmy tylko temperatury, ale jak chcesz, to wracaj tam.
Temperatury?
No ty... ty...
Ja mam dziewięć procent sanity, spierdalamy.
Dobra, zamykaj to.
Ej, a wpisz jeszcze w książkę, masz wszystkie trzy dowody? Daj Ghost Orb.
Nie, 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 czekaj, czekaj.
O kurwa, my już jedziemy szybko!
Nie, już za późno.
J, Ghost Orb. Trzeci jest Ghost Orb.
Sound resumed.
O kurwa.